Suicide is sinful because the body is not ours. Then how, how, why should we destroy it? We should, it doesn't belong to us.
Samobójstwo jest grzeszne, ponieważ ciało nie należy do nas. Dlaczego mielibyśmy je niszczyć?
It's Krishna's energy, and we should use it in Krishna's service. Then uh, there, there's no sin.
To jest energia Kryszny i powinniśmy tego używać w służbie dla, dla Niego i wtedy nie ma grzechu.
But we think this is my body, then we can kill it if we want, but then we get implicated more and more in the next life.
A my myślimy, to jest moje ciało, mogę go zabić kiedykolwiek chcę i w ten sposób się coraz bardziej uwikłujemy w grzeszne reakcje.
But this is the material world. The whole world is thinking like this, that, that I have, this is my body and I can uh, kill the child in the womb if I want.
I to jest świat materialny i każdy myśli w ten sposób, to jest moje ciało i mogę zabić dziecko w moim łonie kiedykolwiek mi się to podoba.
I read that in Poland, this has become a, a big issue about abortion.
Słyszałem, że w Polsce to jest teraz taki bardzo głośny temat odnośnie aborcji.
The Catholic Church is right.
I katolik, y, Kościół katolicki ma, y, ma rację.
When the, the soul comes into the, into the womb at the moment of conception, then it starts to grow.
Gdy dusza wchodzi y, do ciała kobiety w momencie poczęcia, wtedy już y, to ciało się zaczyna rozwijać i rosnąć.
If the soul is not there, it won't grow.
I gdy nie ma tam duszy, ciało nie może rosnąć.
Uh, so many sperm come into, and just only very rarely one makes the connection with the egg, and then the, the uh, embryo begins to grow.
Tak wiele nasienia może tam być, ale tylko jeden embrion wchodzi w kontakt z jajnikiem i wtedy następuje rozwój.
So at that moment when the, uh, the uh, egg begins to double, to grow, then the soul means the soul is there.
I w tym momencie, gdy to małe ciało zaczyna się rozwijać, to znaczy, że tam już jest dusza.
But materialists have no idea. They think that they're not the body and this is just a lump of uh, tissue growing.
Ale materialiści nie mają pojęcia, myślą, że to jest jedynie jakieś, jakaś martwa materia i tam nie ma życia.
But they want to enjoy sex life without being responsible. Therefore, more it becomes more and more popular. Yes, abortion should be allowed.
Oni chcą się cieszyć życiem seksualnym bez brania odpowiedzialności i dlatego ta aborcja stała się coraz bardziej popularna i dozwolona.
Because everybody thinking sense gratification is the goal of life. So why not we are allowed to have sense gratification without any uh, responsibility?
Ponieważ każdy myśli, że zadowalanie zmysłów jest celem życia, więc dlaczego mieli, nie mielibyśmy mieć zadowalania zmysłów bez brania żadnej odpowiedzialności?
This is the danger of democracy.
I to jest niebezpieczeństwo demokracji.
Democracy means the majority, they decide what they, what they want.
I demokracja oznacza, że większość decyduje to, czego chcą.
But in the ideal system, the king is Krishna conscious. He decides with consultation with the Brahmin advisors what is right.
Ale w idealnym systemie król jest świadomy Kryszny i on decyduje, doradzając się braminów, co, jak właściwie postępować.
Then that knowledge is coming down.
I ta wiedza zstępuje nadal.
And the Vaishyas and the Sudras, they follow because that's their position.
I Wajsiowie i Śudrowie podążają, ponieważ taka jest ich pozycja.
But now we put the Sudras on the head because the most people are Sudras, so therefore they vote, yes, we should be able to kill the child in the womb. What's the wrong there?
A teraz na szczycie stawiamy śudrów, ponieważ większość ludzi jest śudrami i oni głosują tak, powinno się zabijać dzieci w łonie.
So this is the symptom of Kali Yuga, making progress.
To jest symptom, jak widzimy, gdy Kali Yuga robi postęp.
So it may get worse and worse before it gets better.
I to będzie się stało, stawało coraz gorsze, zanim stanie się lepsze.
<coughs> It will only become better when we have become pure more and be able to convince people that they should read Prabhupada's books.
A to będzie się stawało lepsze tylko wtedy, gdy my się oczyścimy i będziemy przekonywać innych ludzi, by czytali książki Śrila Prabhupada.
Prabhupada's books are made meant to make a revolution in the world for the next ten thousand years.
Książki Prabhupada są przeznaczone do tego, by zrobić rewolucję na świecie poprzez następne dziesięć tysięcy lat.
But this is the only hope. Otherwise, we can see practically everything is getting worse. People becoming more violent, more sinful.
To jest jedyna nadzieja, ponieważ widzimy w praktyce, że wszystko staje się coraz gorsze, ludzie są coraz bardziej y, grzeszni, coraz bardziej okrutni.
When I was a child, abortion was also illegal in America.
Gdy ja byłem dzieckiem, ale aborcja także była nielegalna w Ameryce.
But then they became more liberal, you know, oh yes, why not? We should, uh, we should make progress.
A oni stali się jeszcze bardziej liberalni, że o tak, my, my, my powinniśmy robić jeszcze większy postęp.
But simply they're progressing to hell.
Oni po prostu robią postęp w kierunku piekła.
Because if they can be violent to their own child, what to speak of violent to the animals, then naturally they'll become violent to each other.
Jeżeli oni mogą być tacy okrutni w stosunku do swojego dziecka, okrutni w stosunku do zwierząt, to naturalnie także będą okrutni w stosunku do siebie nawzajem.
And we see it's happening here in America. The black people, they feel that they've been persecuted again, so they think they have a right to, to break into stores and to just steal, loot everything from the, what they like. And
Widzimy teraz w Ameryce ma miejsce, gdy czarni ludzie, oni uważają, że są prześladowani i mają prawo do tego, żeby włamywać się do sklepów i kraść cokolwiek im się podoba.
so there's no hope except for this Krishna conscious movement.
I nie ma nadziei poza tym ruchem, poza tym ruchem świadomości Kryszny.
Okay. <clears throat>